Żeby się komunikować kwantowo w ten sposób, musimy mieć splątane ze sobą elementy.
Mhm.
Jedne odsunąć, przesłać do miejsca, w którym będzie jeden nadajnik, tudzież odbiornik, a drugie zostawić przy sobie.
Mhm.
I dopiero wtedy zadziała ten element, o którym mówimy i którym się jakby podniecają fantaści, bo była taka praca, jak zrobić, co zrobić, żeby nie dało się odkryć Ziemi metodami, które my stosujemy, czyli metodami tranzytów na tle naszej gwiazdy. E, czyli zmniejszenie jasności gwiazdy, bo, bo planeta przechodzi na jej tarczy.
Tak.
Planety nie widać, ale możemy wyczytać. I my tak odkrywamy planety wokół innych gwiazd, a tutaj żeby technosygnatur nie odkryć, tak? Mamy taki, taki pomysł, ale no tam trochę zaczęliśmy się nad tym zastanawiać, rozrysowaliśmy pewne rzeczy i, i jak to sensownie można zrobić. W momencie, gdy się Oumuamua pojawiła, to ją monitorował przez praktycznie cały czas, jak była tutaj w obrębie Układu Słonecznego i też y, wypuścił pracę, w której pokazał, że na ich poziomie detekcji żadnych sygnałów nie ma, czyli tak naprawdę podał dowód, że albo tam są kosmici, którzy siedzą cicho, używają innych technologii, albo jest to, co bardziej prawdopodobne, jest to obiekt zupełnie, zupełnie naturalny, tak?
Mhm. Mhm. Pozbawiony.
Tylko dlaczego przyspieszył? Teoretycznie powinno być tyle cywilizacji, no to pytanie brzmi, dlaczego ich nie ma?
Mhm.
Dlaczego się nie komunikujemy z nimi? No i w tym momencie odpowiedź ta taka najbardziej y, oczywista jest,
Dzień dobry, moi drodzy, dawno nas nie było, ale AstroKwadrans wraca, bo mamy nowe doniesienia ze świata naukowego podejścia do U F O, czyli SETI, czyli żeby nam nie zarzucano, że my e, bronimy tutaj dostępu do wiedzy na temat kosmitów i że nauka generalnie sprzeciwia się temu e, tematowi.
tak, SETI,
Oczywiście na przykład program SETI, czyli Search for Extraterrestrial Intelligence, działa cały czas, ma się nawet dobrze i cały czas nowe prace są w tym temacie produkowane.
tak, cały czas są i no, y, znalazłem takie trzy prace, które no, mogą być ciekawe, w tym ta ostatnia to jest taka praca w zasadzie sprzed no, z paru tygodni yy, i ona porządkuje pracę z, jak, za jakiś tam miniony okres, ale to, to na końcu wam ją pokażemy. Oczywiście te prace, pewnie linki tam się pojawią pod tym filmem, można będzie sobie przeczytać.
Mhm.
Pierwsza, która została zamieszczona w, w tym archiwum, tak, w, w archiwie takim prac preprintów, to jest Latham Boyle.
Archiw.
Międzygwiazdowa komunikacja kwantowa i paradoks Fermiego.
Mm, proszę bardzo.
Czyli tutaj ten właśnie człowiek z uni- Uniwersytetu Edynburskiego w U K, ale też z jednego z uniwersytetów z Kanady, <laughs> także facet lata, ja nie wiem, jak on pracuje, dwa dni tu, dwa dni tam.
To, to tu, to tam tak zwany.
Concordem lata pewnie sobie. Nie no, często są takie, wiesz, jakieś tego typu sprawy, pewnie jest, jest gdzieś na liście pracowników, ale nie bywa tam, tak?
Mhm.
Albo bywa, albo prowadzi jakieś zajęcia zdalnie, albo cokolwiek. W każdym razie to jest międzygwie-, omawia ten dokument tematykę międzygwiezdnej komunikacji w kontekście właśnie czegoś, co nazywamy paradoksem Fermiego, czyli, czyli paradoks Fermiego to jest taka kontra do równania Drake'a.
Mhm.
Równanie Drake'a dzisiaj jakby zastosowane do kształtu wszechświata, jaki mamy. Jest to równanie prawdopodobieństwa mówiące, ile nam jest gwiazd, ile planet, ile planet w odpowiedniej sferze, ile typu ziemskiego i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Te kolejne liczby dają nam prawdopodobieństwo tego, że, że jakieś cywilizacje rozwinięte technicznie są. No i tutaj, yy, i tutaj ten paradoks Fermiego oczywiście jest paradoksem, dlatego że on został nazwany, kiedyś to wyjaśnialiśmy, dlaczego tak i, i co tam Fermi takiego zrobił, skoro mówił o paradoksie Fermiego niby tak, zanim jeszcze się SETI pojawiło, bo to jest jeszcze, jeszcze z lat, z lat pięćdziesiątych, końca lat czterdziestych w zasadzie.
Tak. No jak zwykle byli zwolennicy i przeciwnicy, to tak zawsze działa.
Tak, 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 ale na, na, nazwanie i sa, sama jakby jest, jest taki bardzo fajny historyczny fakt, który jakby jest z tym utożsamiany, ale e, po prostu skoro e, teoretycznie powinno być tyle cywilizacji, no to pytanie brzmi, dlaczego ich nie ma?
Mhm.
Dlaczego się nie komunikujemy z nimi? No i w tym momencie odpowiedź ta taka najbardziej y, oczywista jest, że odległości. No ale przecież istnieje teoretyczna możliwość przesyłania informacji w, w, kwantowo, tak? W postaci tych kubitów jakichś kwantowych bez, bez konieczności, no chodzi o ansible, o te różne takie te splątania kwantowe i tak dalej.
Mhm. Ale kto powiedział, że istnieje?
O tym rozmawialiśmy, to znaczy no przynaj, przynajmniej, przynajmniej paradoks Einsteina, Rosena, Podolskiego jest rozpatrywany. Komunikacja i przesyłanie informacji związanej ze stanami splątanymi, tak? Po rozplątaniu tych cząstek i przesyłanie informacji jest praktykowane.
Mhm.
Oczywiście, żeby przesłać skutecznie informację dzisiaj jakąkolwiek, no to musimy mieć też klasyczny kanał.
Mhm.
Więc i to, to jakby nam ogranicza, no ale gdzieś tam fan...
Znaczy wiesz, no przede wszystkim ogranicza nam tutaj jakby sam aspekt fizyczny tego. No jeżeli nie masz wpływu na to, co jesteś w stanie wygenerować, no to jak prześlesz, prześlesz informację? Informacja to nie jest przesył po prostu impulsów, tylko skoordynowany przesył impulsów, który układa się w jakąś wiadomość taką czy inną, a tutaj jakby brakuje tego właśnie elementu.
Tak, no ale, ale jakby to jest o czym innym.
Mhm.
Brakuje nam, brakuje nam i, i tutaj założenie jest takie, że brakuje nam technologii.
Mhm.
Tak? Że brakuje nam technologii, a nie, bo my jakby odrzucamy to dzisiaj i te możliwości, dlatego że nie znaleźliśmy technologii. Dlatego, że nie, nie potrafimy wyjść poza te ramy, w których dzisiaj jesteśmy. Co generalnie...
Znaczy, wiesz co, kurczę, nie wiem, no mam z nimi problem, szczerze mówiąc, bo, bo wydaje mi się, że to nie jest kwestia stricte technologii, tylko to jest kwestia stricte teorii, która jakby opisuje to. No możemy mieć błędną teorię. To chyba jest jedyne rozwiązanie, które mogłoby sprawić, że coś takiego mogłoby być w przyszłości możliwe i jakaś obca cywilizacja mogłaby z tego korzystać, ale jeżeli teoria mówi ci, że cząstki splątane, prawda, zachowują się w ten, a nie inny sposób, mają te, a nie inne parametry po prostu z faktu tego, że były właśnie kwantowo splątane i, i ty nie możesz na nie wpływać, no to jakby tutaj już sama teoria stoi w sprzeczności z jakąkolwiek komunikacją, nie?
Mhm. Mhm.
Możesz tylko zauważyć pewne y, zmiany, znaczy inaczej.
Y tak, możesz zauważyć,
Możesz inaczej, możesz sobie wygenerować jakby swoją cząstkę, sprawdzić swoją cząstkę i będziesz po prostu wiedział, że ta druga ma odwrotny.
że, że po drugiej stronie jest druga.
Ale to nie jest tak, że jedna wpływa na drugą przecież. No.
Nie, nie, one, one, no tak.
Jakby po prostu mają własności, które są odwrotne od razu, więc jak poznasz własność jedną, jednej, to znasz własność drugiej, ale nie jesteś w stanie wygenerować na początku, nie jesteś w stanie z góry zaplanować, że zrobisz sobie to w ten sposób, no.
To znaczy nie, nie. To, że to, to nie, to jest, to, to jest inaczej. To, że twoja cząstka przyjmie jakiś stan kwantowy, to oznacza, że ta druga w tym samym momencie z dwóch możliwości, bez względu na dystans, przyjmie tę odwrotną.
Mhm.
I to, to jest jakby w ten sposób to, to y, powinno się rozumieć. Obie mają y, wszystkie y, właściwości jednocześnie. Akt obserwacji powoduje, że twoja przyjmuje jakąś właściwość, co determinuje to, że ta następna przyjmuje, ta, ta druga z nią splątana, albo grupa cała cząstek, przyjmuje właściwość odwrotną.
Mhm.
I, i tutaj na tej, na tej bazie można przynajmniej, bo nie o tym jest praca, tak?
Mhm.
Autor nie dyskutuje z tym, czy można, czy nie można. Po prostu stwierdza, że, że nie, stwierdza, że na dzień dzisiejszy brakuje technologii, bo być może będzie technologia, która pozwoli nam z tych cząstek, które mamy tu uwięzione, stworzyć sekwencję i ta sekwencja z automatu pozwoli jakąś tam sekwencję uzyskać, która będzie możliwa jakimiś algorytmami do odcyfrowania.
<laughs> Że można. Okej. Mhm. Mhm.
Na tej bazie działają te fantastyczne na razie ansible, bo my dzisiaj bazujemy na pojedynczych próbach, ale nie bazujemy na całych grupach, czyli nie, nie podchodzimy do sprawy masowo.
Mhm.
On tutaj mówi o kubitach, czyli to już są jakby grupy informacji kwantowych. Jest to związane, przecież to, ta technologia jest wykorzystywana dzisiaj, na razie w sposób bardzo powierzchowny i taki trochę udawany, ale te sta- tak, ale lokalny i, i jakby mierzalny i sprawdzalny, tak, ale jest wykorzystywana i już dzisiaj się mówi o sieciach komputerów kwantowych, czyli o komputerach kwantowych połączonych, gdzie w zasadzie, w zasadzie może to prowadzić do jakichś nowych technologii, ale nie o tym.
No przede wszystkim lokalny.
Autor y, tutaj zastanawia się, czy gdyby taka możliwość była, by i gdyby cywilizacje na pewnym jakby poziomie miały możliwość komunikacji, komunikacji właśnie ansiblowej, to czy dalej ten paradoks, paradoks Fermiego, czy byłby dalej istotny, tak, dalej w mocy, tak?
Mhm. A ansiblowej. Fermiego. W mocy. Mhm.
No i autor, autor niestety dochodzi do y, takiego dosyć, do takiej smutnej konkluzji, analizując jakby całkiem sporo różnych, różnych sytuacji, trochę też matematyki w to wkłada i dochodzi do, dochodzi do y, konkluzji, że, że paradoks Fermiego tutaj także będzie jakby w mocy, że nawet tak y, rozwinięta i natychmiastowa komunikacja nie da możliwości, y, nie da możliwości, bo problem polega na tym, że my, nie, nie, bo poczekaj,
Czekaj, czekaj, żeby, żeby uporządkować, czyli chodzi o to, że jeżeli, ym, o co jemu chodzi, żebym dobrze zrozumiał, że jeżeli dotarlibyśmy do punktu, w którym załóżmy tworzymy technologię, która jest w stanie nadawać i odbierać takie sygnały natychmiast, to, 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 ale, ale zastanawia się, to czy byśmy byli w stanie nagle, tak jak w Accelerando naszym ulubionym, wejść w jakiś mega hub galaktyczny i nagle okazałoby się, że mnóstwo takich informacji gdzieś tam spływa, tak?
to musimy przesłać, musimy przesłać, no, tak, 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 tak. Nie, nie. I właśnie o to chodzi, że nie, dlatego, że to, znaczy jak ja to, jak ja to jakby już przy samym abstrakcie tą, tą pracę potem przeglądałem, bo samo założenie jest tutaj Jakby yy, troszkę głupie.
Mhm.
Ja nie wiem, czy ta praca zostanie gdziekolwiek przyjęta, bo ona już od, od piątego sierpnia leży w tym, w tym repozytorium. Nie wiem, czy on ją gdzieś posłał. Natomiast, żeby się komunikować kwantowo w ten sposób, musimy mieć splątane ze sobą elementy.
Mhm.
Jedne odsunąć, przesłać do miejsca, w którym yy, będzie jeden nadajnik, tudzież odbiornik, a drugie zostawić przy sobie.
Mhm.
I dopiero wtedy zadziała ten element, o którym mówimy i którym się jakby podniecają fantaści, czyli mówimy tu do mikrofonu, a ten drugi, już abstrahując od technologii, ten drugi yy, człowiek czy też kosmita w głośniku usłyszy nasz, nasz głos.
Mhm.
Natychmiast.
Mhm.
Bez żadnego opóźnienia, tak jak w Gwiezdnych Wojnach czy, czy, czy innych.
A to, to trzeba było aż pracę pisać na ten temat?
No, no, no napisał taką pracę. Dlatego i, i wiesz co, i, i to jest właśnie to, że, że prace pojawiają się albo takie miałkie, a drugą, którą wybrałem, ale ta kwantowość wychodzi,
Ty, tylko wiesz, jakby, jakby pisarze science fiction są w tym lepsi, bo zazwyczaj ten drugi odbiornik, odbiornik, nadajnik zabierasz ze sobą na statku i się ze sobą komunikują.
już jest. Tak. No ale oni właśnie, on, on właśnie, czy, czy kosmici tak mogą? Nie, kosmici tak nie zrobią, bo żebyśmy, bo żebyśmy my mogli z nimi wejść w jakąś interakcję, to oni muszą nam przysłać magiczne pudełko.
<laughs> Kosmici tak nie mogą. Tak. Dokładnie.
Bądź też w jakikolwiek inny sposób skwantowaną informację przesłać, co powoduje, że znowu jesteśmy więźniami klasycznej, klasycznej drogi.
Znaczy, po prostu... Yy, Okej, okay, klasycznej drogi jak klasycznej drogi. Nawet zakładając, że dobra, zawieźmy prawa fizyki, przynajmniej takie, jakie znamy obecnie, i okazałoby się, że faktycznie można przesyłać w jakikolwiek sposób informacje za pomocą kwantowego splątania, co przypomnę, w, w, w ramach obecnej wiedzy jest niemożliwe, to to jest dosłownie ten telefon Amiszów tak zwany, o którym rozmawialiśmy na, na sznurku, no bo tak to działa fizycznie.
Tak, tak,
Jak nie jesteś do sznurka podłączony, to w żaden sposób nie jesteś w stanie tego, że tak powiem, przechwycić. No możesz próbować podsłuchać, ale wtedy zaburzysz ten, jak to się nazywa, ostatni końcowy wynik i on już nie dostanie informacji, nie?
tak. Jedyną, jedyną tutaj możliwością, y, która, która jest jakby rozważana, jest to, że mogą być wysyłane do nas y, informacje takie minimalistyczne, czyli pojedyncze fotony, które będą elementami splątanymi kwantowo.
Mhm.
W momencie, gdy my będziemy je odbierać, będziemy ustalać ich polaryzację i z automatu kosmita otrzyma jakby informację zwrotną, tak?
Mhm.
Czy coś w tym stylu. I dostanie informację zwrotną, że ktoś to zaobserwował, ktoś to zobaczył.
Ktoś zaburzył.
Ktoś zaburzył, tak, taki foton. No i to jest, to jest jakby jedyna możliwość, ale to znowu wymaga...
Ale zaburzyć go może i ziarnko pyłu kosmicznego przecież.
Tak, i, i, ale to znowu jest coś takiego, że my, żeby te pojedyncze fotony zobaczyć, to musimy mieć dużo y, czulsze detektory niż y, dla grup fotonów, które dzisiaj zbieramy, no bo oczywiście pojedyncze fotony jesteśmy w stanie nad nimi panować, ale lokalnie.
Mm.
Natomiast całe grupy fotonów w ten sposób nie, nie działają.
Ja coś czuję, że, czuję, że, czuję, że tu punkty były potrzebne po prostu, nie?
Taka, taka praca, taka trochę, trochę głupawa.
I jakiś był skok na to chyba.
Być może, być może. Natomiast druga praca, y, którą y, jest fajniejsza. Nie przyniosła rezultatu, ale jest fajniejsza.
Czyli jesteś jak w Kanie Galilejskiej. Najpierw dałeś tą słabszą, a jak już wszyscy są zamroczeni nią, to dajesz tą lepszą.
Tak. Tak, <laughs> nie no, ale oczywiście, no zawsze, zawsze tak jest, no że, że dajesz, ta jest fajna, bo ja tak, wiesz, powiem ci tak, jak, jak tytuł przeczytałem, kwantowa komunikacja, wow, bo to jest taka fantastyka, tak?
<laughs> Jak dobry gospodarz.
Tu a, autor rzeczywiście zajmuje się i wiele jest tych prac SETI, takich, to wiele jest fantastyki, tak?
W końcu coś. Mhm.
E, natomiast tutaj to jest praca czysto praktyczna.
Mhm.
E, czysto praktyczna praca związana z faktem, że radioteleskop A T A to jest przyrząd, przypomnę, zbudowany specjalnie po to, żeby, żeby wspierać projekt SETI. A T L to jest Paul Allen Teleskop, teleskop Allena, tak?
Mhm.
To jest ten teleskop, który został częściowo sfinansowany przez byłego, czy przez jednego z twórców Microsoftu, Paula Allena, i ten teleskop przez dwadzieścia osiem godzin obserwował taki układ planetarny trappist jeden. To jest ten, ten, ten dosyć taki znany układ, gdzie jest kilka planet.
Mhm.
Ja dokładnie nie pamiętam, ile tych planet jest.
Siedem zdaje.
Siedem, zdaje się, tych planet jest. W tym jakieś planety takie właśnie ziemskie, w ekosferze czy coś w tym stylu. Prowadzono te obserwacje, one już były dwa lata temu, dopiero teraz we wrześniu opublikowano te informacje i tutaj rzeczywiście jest grupa, gru, o, jest jednym z, au, z autorów, jest, teraz spojrzałem, Aleksander W. Pollak.
Mm, proszę bardzo.
Pollak przez dwa L. Czy jesteś Pollakiem?
To taki, to jest taki lepszy Polak. <laughs> Przez dwa, przez dwa L.
Tak, <laughs> przez dwa L. W paśmie od, od zero przecinek dziewięć do dziewięć przecinek trzy gigaherca. E, używając, używając pewnych tam algorytmów, które oni opracowali do e, poszukiwania technosygnatur.
Mhm.
No i te badania, jakkolwiek one no tutaj dosyć ciekawe są jakby przedstawione, opisana cała metodologia, te badania nie przyniosły rezultatu. Czyli
Cóż za niespodzianka. Cóż za przypadek.
<laughs> ale to <laughs> żadne badania jak dotąd nie przyniosły rezultatu. I to, to jedynie w, w tym, w książce i filmie Kontakt pani pa, pa Aleksander Pollak nie, nie przyniósł, nie, nie, nie dał jakby dobrego tutaj wsadu swojego.
Zaskoczyłeś mnie. Nawet Aleksander Pollak przez dwa L nie pomógł. Mhm.
I tutaj, i tutaj jest, jest bo rozchodzi się o to, że oni też jakby biorą pod uwagę fakt, że między planetami mogą zachodzić te komunikacja, że tam więcej niż jedna planeta może, że w tym układzie coś się dzieje.
Za okultacje planetarne. Mhm.
Ten układ nie jest jakoś tam bardzo odległy, więc założyli, że sygnał będzie dosyć silny, a ich algorytmy będą w stanie wychwycić pewne jakby szumy, tak, związane z działaniem ewentualnych obcych cywilizacji.
Mm.
Niestety, niestety nic tutaj nie przyniesie, nie, nie, jakby nic nie, nie przyniósł ten układ. Co na, te, ten, przepraszam, te, te badania?
Mogli do, do, do Marcina Motyla, do Marcina Motyla mogli napisać, zapytać. On by im powiedział, co myśli o poszukiwaniu życia przy Czerwonych Karłach.
E, wiesz, no on, on jakby jednoznacznie myśli o tym, że na przykład wokół Proximy Centaura te planety nie są, nie, nie mogą być podejrzane o to, że narodziło się tam życie, bo, bo Proxima Centauri jest gwiazdą dosyć aktywną chrono, chronosferycznie, chromosferycznie, ale z drugiej strony w systemie trappist jeden to, to jest też system, który jest w miarę rozległy i
Mhm. No gdzie? Przecież on się w, w orbicie Merkurego mieści.
no tak, ale ta gwiazda jest bardzo mała, wiesz, no wszystkie próby są, myślę, że fajne, no nie?
Okej. Ja myślę, że nie, no jasna sprawa, wiesz, też przede wszystkim trochę tutaj pod włos biorę, no bo wiadomo, że my sobie zakładamy życie takie, jakie znamy, że ono by nie mogło istnieć w takich miejscach, a kto wie, jak sobie z promieniowaniem radzą jakieś organizmy inaczej zbudowane.
No. To jest, ja podejrzewam, że gdybyśmy jakby się w ten teleskop te za, zagłębili i w to, co ten teleskop robi, to takich targetów jest znacznie więcej. Tutaj pewnie target jest, ten cel, który sobie obrano, jest tam dosyć, dosyć znany. Natomiast znowu jest kwestia tego, czy, czy my w ogóle wierzymy, że coś jesteśmy w stanie odebrać, że nasza technologia jest już dostatecznie rozwinięta.
Mhm.
Są te, te właśnie takie, takie wręcz fantastyczne założenia, o, tak jak w tej poprzedniej pracy. No on tutaj, nie wiem, nawet kilka wzorów jest, Po to, żeby chyba ta praca była, nie wiem, wyglądała trochę poważniej. Tutaj są obserwacje i, i ten zespół Paul Allen Telescope to jest, to jest porządny zespół.
Znaczy wiesz, no...
To są badacze.
Znaczy wiesz, tutaj ja też nie podejrzewam, że to jest nieporządnie zrobione, bo jak sobie tutaj tak przeglądam, no to on wyliczył to wszystko, on sprawdził i powiedział, znaczy dowód negatywny dał, czyli po prostu, że to nie ma sensu, że to się nie da tak zrobić, bo natomiast wiesz, no
No mogą być... Za, mo, nie ma sensu. No i zamknął, i zamknął usta wielu, wielu innym badaczom, którzy chcieli powiedzieć, że to ma sens.
może tak, no właśnie na przykład po to może być, ja się tak troszkę śmieję z tego, <laughs> śmieję się z tego trochę, bo jakby bezsensowne było robienie tego, jakby no.
Tak? Ja już prawie skończyłem pracę. <laughs>
Wszyscy wiemy, że to nie ma sensu, którzy się interesują, ale no jakby nie ma takiego dowodu, tak jak samo jak wiemy, że dwa plus dwa równa się cztery, ale warto dowód matematyczny przeprowadzić, że zawsze i wszędzie i na szczycie Wezuwiusza też będzie to cztery.
Wszyscy wiemy, ale nikt nie napisał wprost.
I to jest chyba taka praca właśnie.
A tam ten, który tą czwórkę pisał, właśnie do, nie, nie, napisał i Wezuwiusz i taka <laughs> wyszła tylko kreska i potem wszyscy się, wszyscy się zastanawiali.
<laughs> To piątka wychodzi. Dokładnie, jeden.
No dobrze, to
Ale tak patrzę sobie na to. No to już jest bardziej sensowna faktycznie praca, nie?
oni mają... Ba- nie, oni mają bardzo dobre systemy odbiorcze. Przecież to ten teleskop w momencie, gdy się Oumuamua pojawiła, to ją monitorował przez praktycznie cały czas, jak była tutaj w obrębie Układu Słonecznego i też wypuścił pracę, w której pokazał, że na ich poziomie detekcji żadnych sygnałów nie ma.
Mhm.
Czyli tak naprawdę podał dowód, że albo tam są kosmici, którzy siedzą cicho, używają innych technologii, albo jest to, co bardziej prawdopodobne, jest to obiekt zupełnie, zupełnie naturalny, tak?
Mhm. Pozbawiony,
Tylko dlaczego przyspieszył?
wiesz, no.
<laughs>
Dlaczego przyspieszył? Wszystko byś chciał wiedzieć.
No, to znaczy, a i to, i to są te pytania. Dlaczego przyspieszył?
Aha.
Zadajmy to pytanie.
To macie pracę oczywiście w linkach, więc możecie sobie poczytać, jeżeli was to gdzieś tam tak na tyle zainteresowało, żeby się zagłębić. Zwłaszcza ta, ta jest krótka, więc można sobie przejrzeć, zobaczyć, w jaki sposób rzeczy oczywiste można udowadniać. To też jest w sumie całkiem przydatna cecha.
Można, tak, można. Ale to, to, że coś wydaje się oczywiste, to też nie oznacza, że jest oczywiste.
Tak. A na przykład mogłoby być tak, że zacząłby sobie to liczyć i wyszłoby, że jakaś jest szansa na coś, nie?
Tak.
Że coś mu tam dziwnego wychodzi.
Natomiast z drugiej strony powstawało, słuchaj, bo to też, też warto o tym powiedzieć. Detektory te LIGO i Virgo, to nie było tak, że zbudowano te detektory i od razu pojawiły się wyniki obserwacyjne.
Mhm. Tak.
Te detektory były rozwijane, te detektory były upgrade'owane. I ja pamiętam sytuacje, w których powstawały prace, że nie ma detekcji fal grawitacyjnych na poziomie, jaki jest możliwy do detekcji przez te detektory I to było na, na początku lat dwutysięcznych, czy dwa tysiące dziesiąty, czy któryś. I tych prac w kolejnych upgrade'ach pojawiało się wiele, które pokazywały i przesuwały też tą naszą granicę.
Mhm.
Aż wreszcie po tym ostatecznym upgrade'zie w dwa tysiące siedemnastym roku bach, okazało się, że już są te ramiona dostatecznie długie, już te, te systemy pomiaru długości są tak dokładne i tak precyzyjne, że udało się te yy, zmiany długości ramion, yy, które miały jakiś tam sens, zarejestrować.
Mhm.
Tak samo w wielu pracach yy, związanych z poszukiwaniem technosygnatur my pokazujemy, że nic nie ma, co wcale nie oznacza, że my przy którejś kolejnej próbie czegoś nie zarejestrujemy. To jest taka też upartość naukowa, tak?
Mhm.
To jest to dokładnie to, co pani Arroway robiła w filmie Kontakt, w książce Kontakt i w filmie Kontakt, gdzie, gdzie grała ją Jodie Foster. Ona się nie poddawała. Ona była zafiksowana, ona szukała tego czasu na kolejnych teleskopach, chociaż ją wywalono z Arecibo, potem pojechała do Nowego Meksyku i w V L A szukała i w końcu gdzieś tam coś jej się udało.
Mhm.
Bądź uparty, to może dojdziesz do rezultatu.
To skończą się żarty.
To skończą się żarty. Nie, ale to...
A tu masz pana właśnie Lathama Boyla, który
No, no i widzisz, co on robi. No jaki fajny, jaki sympatyczny, jaki sympatyczny, bardzo przyjemny człowiek, który napisał bardzo sympatyczną pracę.
li- liczy matematykę. Dokładnie.
Ja tę pracę zbieram, wiesz, bo czasami też mam, mam to zna- bo proszę, proszę, te czekoladki jest, ale ja kwiaty dałem, nie, pod Wawelską.
To proszę, proszę. <laughs>
<laughs> No proszę, proszę.
Proszę.
Nie, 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 zbieram w sensie, no te tutaj, wiesz, wydrukowane. Mam teczkę na tę pracę i katalog, bo z moimi kolegami, z moimi kolegami czasami tak siadamy sobie i się zastanawiamy, czy czegoś, czegoś, czy mamy kilka pomysłów.
Mhm.
No na to też trzeba trochę czasu, trzeba trochę obliczeń, trzeba trochę jakichś tam rzeczy. Na przykład wpadliśmy na pomysł, jak, jak markować Ziemię i jak modyfikować te naturalne sygnały z Ziemi, e, naturalne sygnały radiowe, które Ziemia emituje, żeby nie zostały one odkryte.
O, to, to jest dobra technologia.
I próbowaliśmy, żeby taki s, s, swarm tych, no, nadajników, tak, które będą modyfikowały i celowo zaszumiały te sygnały.
Bardzo dobre, to jest ziemia stealth.
Po to, żeby, tak, po, po to, żeby Ziemię jakby już nie tyle, żeby, bo była taka praca, jak zrobić, co zrobić, żeby nie dało się odkryć Ziemi metodami, które my stosujemy, czyli metodami tranzytów na tle naszej gwiazdy.
Mhm.
E, czyli pojaś, po, z, z, zmniejszenie jasności gwiazdy, bo, bo planeta przechodzi na jej tarczy.
Tak.
Planety nie widać, ale możemy wyczytać. I my tak odkrywamy planety wokół innych gwiazd, a tutaj, żeby technosygnatur nie odkryć, tak? Mamy taki, taki pomysł, ale no tam trochę zaczęliśmy się nad tym zastanawiać, rozrysowaliśmy pewne rzeczy i, i jak to sensownie można zrobić. I to, nie wiem, rok czy półtora roku temu o tym rozmawialiśmy. Dzisiaj, jak widzę te swarmy tych zagłuszających kosmos satelitów, o których tu w programie kiedyś mówiliśmy, satelitów Elona Muska, no to dlaczego, dlaczego do diabła nie działać w drugą stronę?
Mhm.
Dlaczego Elon Musk nie mógłby w kosmos wysyłać jakichś wiązek, które by stworzyły taką rozszerzającą się sferę zakłóceń?
Bo to gad jest i swoich woła.
Tylko że te zakłócenia to też byłyby, to musiałoby być tak, że my, że te satelity z jednej strony, tak jak jest z zakłócaniem, znaczy zakłócaniem, usuwaniem w nowoczesnych głośnikach, tych mikro, no jak to, słuchawkach, tak, aktywne zagłuszenie, że słuchawki czytają te szumy, te, te różne sinusoidy i produkują y, sinusoidy odwrotne w fazie, tak, czyli sygnał szumu odwrotny w fazie i, i nagle Ziemia y, znika.
Tak. Aktywne musiałoby być zagłuszanie. I Ziemia znika.
To jest wspaniała, wspaniała technologia i myślę, że
Ale musielibyśmy to zastosować dla całego Układu Słonecznego, wiesz, bo wyliczyliby z grawitacyjnych zaburzeń, że tam musi być jakaś planeta, a skoro jej nie widać, a jest, to znaczy, że tam trzeba szukać.
to znaczy tu nawet nie planeta, bo my w ten sposób nie ukryjemy planety, ale ukryjemy fakt, że na planecie jest cywilizacja, która jest zdolna wysyłać sygnały yy, między sobą, a pochodną tego są...
No to może tak właśnie robiły planety w układzie Trappist jeden, tego wiedzieć nie możemy.
I to jest doskonała konkluzja.
Dokładnie. Moi drodzy, dziękujemy wam bardzo serdecznie. Linki macie w opisie, a my zapraszamy do kolejnego kwadransu. Trzymajcie się i cześć.